Cześć! Witamy serdecznie w następnym otwieraniu. Wybaczcie, jestem trochę przeziębiona, więc będę mówić trochę ciszej. Otwieramy pierwszy kalendarz. Weź pierwszy kalendarz. Dzisiaj numer 9. Tak? Poszukaj dziewiątki. Herbatkowy. Tak? Poszukaj dziewiątki. Numer 9. Poszukaj. Co tam mamy? Pajmutan. Nie, Pajmutan. Mutanty jakieś. Pajmuta. Tan? Mutan? Okej, dobra. Wyciągnij następną. Następną dziewiątkę wyciągnij. Pokaż mi to. Powiem wam, z czym to jest. Weißer Tee. Biała herbata. Daj drugą dziewiątkę. Pokaż drugą dziewiątkę. Pokaż, pokaż. Wyciągnij. Masz? O, druga dziewiątka. Okej. Następny kalendarz, który? Pokaż. Następny, odłóż. Odłóż. Dobrze, odłóż. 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 Mhm. Następny, który? Wyciągnij kulkę. Pachnąca kulka. O. Co dzisiaj mamy? Pokaż, poczekaj. Czekaj, bo nie widzę. Lawenda. Lawendowa. Następną weź. Weź następny. A gdzie jest dekiel od tego? No fajna kulka, fajna, fajna. Brawo, Kasuś. Co wyciągniesz następne? Halo? Następny kalendarz zespół.
Kolejne kulki. To wyciągnij jakąś. O, złota kula. I co to za jeden jest? Będzie Wenus, nie? Miodowa? Ja wiedziałam, Wenus. Miodowa. Honey. Honey. Wenus. Dzisiaj mamy. Już nie umiem tego zamknąć. Dobra, później to załatwimy. Następną weź. Następny kalendarz, który? Puzzlowy. Ten albo ten. Który? O, z Minecrafta. Dobra. Dziewiątkę wyciągnij. Gdzie jest dziewiątka? Kaspi. Gdzie jest dziewiątka? Z tej strony nawet nie widzę, gdzie jest dziewiątka. Gdzie jest dziewiątka? Halo? To jest 15, tam jest dziesiątka. Tu jest, to otwórz. Ła! Otwórz, otwórz. No mocno. Czekaj. Och. Czekaj, ja ci to pomogę otworzyć. No. Co to jest? A, chyba wiem, to jest to siedzenie do tego chopka. Co będzie jechać na tej lamie. Lamo reniferze. Siedzenie. Takie siedzenie. Żeby nie spadł. O, tak? Co następne? Bierzemy? Który? Pokaż. Który bierzemy? Kacpu. Który? Ten, ten, ten. No weź któryś. Ten? Tak? Ten? No, weź. Dziewiątka. Puzzlowy. Pokaż. Australia dzisiaj.
Opera w Australii dzisiaj będzie. Obróć. O, taki obrazek będzie. Podoba Ci się? Będziemy go składać, tak? Później. Ok? Weź następny. Następny. Tu. Ten, ten albo ten. No weź. Który chcesz? Ten, ten. Ten? Z Dragon Balla. Dziewiątka. Gdzie jest dziewiątka? Ja już widzę. Tutaj. Patrz. Wow! O, tu jest dziewiątka. Czekaj, pomogę ci to zrobić. Teraz muszę się tu przebić. Och. Co im takie drzwi brzydkie porobili, że nie idzie tego nawet otwierać. Normalnie. Tak, żeby wszystko rozerwać. Pokaż, co tu dzisiaj mamy. O, Sungo. Pokaż. Pokaż Songo. To jest Songo, czy to jest... Ej, nie, to nie jest Songo, to będzie Gohan. Sorry, Winnetou. To jest Gohan. To nie jest Songo. Czekajcie, otworzymy sobie. Mogę ci otworzyć, wiesz? Już otwieramy. I mamy Gohana. O. Tak. I pokaż. Tak wygląda. A weź następną. <clears throat> Weźmiesz następny kalendarz? Ten chcesz? Czy ten? Ten? Poszukaj dziewiątki. Nie?
Ja. No mocno otwórz. Czekaj. Ja ci pomogę to zrobić. No, wyciągnij. Ciągnij, ciągnij. O. Co tam jest? Anioł. To jest anioł. Taki anioł. O. I ostatni kalendarz ze smakołykami. Czekaj. Gdzie jest dziewiątka? Już ją widzę. Gdzie jest dziewiątka? Kaspu. Tutaj będzie, patrz. Tu? Tutaj, patrz. Ja otworzę, a ty wyciągniesz. Studentenfutter. Nie widzę napis. Z żurawiną. Okej, rozwiń to całe. Będzie dobre. <laughs> To widzimy się w jutrzejszym otwieraniu. Do zobaczenia. Cześć! Pomachaj. Cześć!